Coś tutaj mam. I teraz zaraz sobie to omówię, tak? Pokażę Wam, jak sprawa wygląda. To jest tak. Już mówię i pokazuję, tak? Co mamy? O, lecimy.
Najlepiej by było jednak pomimo wszystko, żeby
Słuchajcie, to jest obieg tej wody nie odbierał tego ciepła tutaj stąd, tylko żeby te grzałki były bezpośrednio gdzieś umieszczone, powiedzmy, w buforze do magazynowania, tak?
grzejników jest 6, one są popodłączane, także tak jak widzicie, to jest cały gąszcz i labirynt tych grzejników, one są spięte, podłączone, tak samo jak były tam.
Cześć, czołem, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się propagowaniem off-gridu, życiem poza siecią i omawianiem wszelkiego rodzaju różnych tematów związanych wokół OZE, odnawialnych źródeł energii. Co by tak można było żyć bez płacenia rachunków, tak wiecie. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku coś tutaj mam i teraz zaraz sobie to omówię, tak? Pokażę Wam, jak sprawa wygląda. To jest tak. Już mówię i pokazuję, tak? Co mamy? O, lecimy. Słuchajcie, to jest zawór, który pozwoli nam wykorzystać nasz piec, który kojarzycie tutaj, już zaraz pokazujemy, o może na tle pieca, tak żebyście widzieli, o co chodzi. I teraz tak, to jest zawór, który pozwoli nam ten piec podłączyć w opcji też również to, o czym wspominaliśmy, czyli poza ciepłą wodą, czyli CO, żeby szło też na CWU, tak? Także jak gdyby wzbogacamy tą opcję o kwestię podzespołu, który będzie nam podawał to ciepło na wodę, tak? Na ciepłą wodę użytkową. Teraz tak, ten zawór jest tutaj zakończony wtyczką. Ta wtyczka tutaj wchodzi nam w ten sterownik i to zostanie podłączone. I jednocześnie gdzieś tam jak gdyby to wszystko będzie tutaj sterowane poprzez czujnik temperatury, który wejdzie nam w... I już zaraz Wam mówię, o co chodzi. Tak, to tak samo ma tutaj swoje zakończenia. To pewnie w chwili, jak już będę to podłączał, wkręcał, to jeszcze się upewnię, tylko zadzwonię tutaj do naszych przyjaciół z firmy, która ten piec prototypowy nam tutaj robi, z Eltermu. I teraz tak, już mówię, jak sprawa wygląda. Słuchajcie, Z racji tego, że nie posiadaliśmy w naszych zasobach, czyli w tym wszystkim, co mamy, czym dysponujemy, nie mieliśmy takiego czystego zbiornika, który można by było wykorzystać do ciepłej wody użytkowej. W związku z tym oczywiście jak to ja, to sobie tam myślałem, mówię, a dobra, okej, to podłączę ten czujnik pod grzejniki i przykładowo jedna sekcja będzie sprawdzała temperaturę na grzejnikach, będzie to włączała, wyłączała i będzie to traktowała jako ciepłą wodę użytkową. No ale wiecie, zdajecie sobie sprawę z tego, że z tego powodu pokażę Wam, że to działa, <laughs> aczkolwiek sam w jakiś tam sposób będę pozbawiony tej ciepłej wody użytkowej. No i wyobraźcie sobie, że właśnie dzisiaj gdzieś tam rozmawialiśmy na temat tego jak gdyby zastosowania. No i okazało się, że gdzieś tam w zasobach u chłopaków, którzy robią nam tutaj, montują ten piec prototypowy, znajduje się taki zbiornik i on już dzisiaj w tej chwili jest gdzieś tam wkładany na paletę, także do nas dojedzie, czyli super, fajnie, bo okazuje się, że będziemy mieli ten zbiornik i będziemy mogli tą ciepłą wodę użytkową podłączyć tak, jak to tam się należy, tak? Czyli że będzie możliwość magazynowania tej wody. Oprócz tego oczywiście usłyszałem, że no niestety, ale to on jest taki z płaszczem wodnym, czyli że nie jest wężownicą, tak? Że co tam jeszcze? Aha, że jest trochę brudny. Brudny. Ja mówię, przecież ja go złapię i go wtargam pod ten domek cały, także w związku z tym nie ma to znaczenia. Chodziło o to, że on też nie jest otoczony tą skają taką, którą czasami gdzieś tam, jak widzicie, jak się kupuje, to często można zobaczyć. I teraz tak, słuchajcie, bardzo fajnie, bo w momencie, kiedy to do nas dojedzie, to w tym momencie jak gdyby będziemy mogli to spiąć i jednocześnie też będę miał możliwość po prostu korzystania z tej ciepłej wody użytkowej. Były różne opcje, plany odnośnie, mówię, a dobra, to zdejmę ten piec, który jest tam gazowy i z tego powodu jak gdyby, że go zdejmę, no to w to miejsce włożę ten piec tutaj elektryczny zostanie włożony, tak? Natomiast w momencie, kiedy cokolwiek nie będzie działało tak, jak powinno, a mówimy cały czas o prototypie, o czymś, co podłączymy, nie wiemy do końca, czy to zadziała, jak to będzie działało, funkcjonowało i tak dalej. W razie czego z tyłu głowy gdzieś tam mam taką opcję rezerwową, która wiem o tym, że działa. To jest sterownik, który znacie z innych filmów, tak? Czyli to jest ten sterownik. To jest sterownik do grzania ciepłej wody użytkowej, czyli gdyby cokolwiek, to ja jestem w stanie tak na szybko w razie czego po prostu podpiąć go obok, żeby w momencie, kiedy by się okazało, że ten piec z jakiegoś powodu nie zadziała nam, albo coś tam trzeba będzie poprawić, no to w tym momencie ja będę stał, wiecie, rozłożę ręce, już teraz latam z latarką czołową, jak się kończą baterie, akumulatory, ale to też warto o tym wspomnieć, bo jutro będzie Robert, także będziemy ogarniali tutaj ten temat.
I teraz w momencie, <clears throat> kiedy zdjąłbym to drugie źródło zasilania, czyli ogrzewania, czyli ten kocioł na CO, no to w tym momencie stanę po prostu. No i w związku z tym też padła taka propozycja, czy czasami po prostu nie przeciąć tych rurek, nie wstawić tam zaworów i nie podłączyć tego albo na zasadzie szeregowo równolegle, żeby ten piec miał możliwość równolegle współpracować z tamtym. I w tym okresie testów uważam, że to może być naprawdę spoko i dobre rozwiązanie. Fakt, że to będzie wymagało tego, żeby przeciąć, no i po prostu trzeba wstawić zawory. Jeśli stanę na wysokości zadania i zrobię to prawidłowo dobrze, no to wiadomo, że w tym momencie te zawory będzie można zakręcić i jak gdyby tutaj się porozpinać z jednej instalacji i z drugiej i w tym momencie nie będzie to w niczym przeszkadzało i to będzie mogło zostać, bo najważniejsze też jest to, żeby nie niszczyć to, co zostało zrobione. Jeżeli już mamy to modyfikować, to zróbmy to w taki sposób, żeby za każdym razem można to było po prostu odpiąć i nawet jeżeli ten zawór sobie z boku zostanie, to żeby on i tak, i tak jak gdyby tutaj nie przeszkadzał w całości, żeby to nie było, wiecie, powycinali, powyrzucali i później nie wiadomo, gdzie to jest i to przestaje działać. Także na to chciałbym też zwrócić uwagę. Także jak gdyby tu reasumując kwestię tego pieca. Powiem Wam, że bardzo jest taka bardzo fajna informacja, bo w momencie, kiedy zabieramy się za coś, co nie wiemy, jak zadziała, oczywiście teoria wskazuje, że to będzie działało, tak? Aczkolwiek co się okazało? Kwestia jest związana z napięciami, prąd stały i tak dalej, i tak dalej. Tam są pewnego rodzaju ograniczenia i jednocześnie też usłyszałem taką informację od nich, a oni się znają po prostu na tym, co robią, się znają i robienie tych kotłów mają wieloletnią tradycję, w związku z tym autentycznie czuje się to, że rozmawia się z ludźmi, którzy wiedzą, co robią, robią to wiele lat i naprawdę się na tym znają. Kwestia ich przejścia i jak gdyby poddania się temu testowi związanemu z off-gridem, z dostosowaniem pieca do potrzeb off-gridowych, czyli mały magazyn energii elektrycznej, tak, który będzie tylko zasilał te sterowniki, a jednocześnie przejęcie funkcji dostarczenia prądu przez DC, prąd stały i bezpośrednio z paneli jako opcja grzania, na pewno niesie ze sobą wiele, albo przynajmniej kilka może jakichś wyzwań. W związku z tym <laughs> usłyszałem, że po podpięciu paneli może się okazać, że coś tam się przepali. Są sterowniki, które nie do końca wiadomo, czy one zadziałają. To też wynika z ich doświadczenia, ponieważ jeśli nie mają w tym jak gdyby doświadczenia, bo ten piec, który tutaj widzieliście przed chwilą, jest jeden, jedyny na całym świecie taki akurat w taki sposób zrobiony. W związku z tym też trzeba będzie to tak, wiecie, organoleptycznie sprawdzić, zbadać, przebadać.
Także na pewno jak będzie moment podłączenia tego, to z całą pewnością będzie odpalona kamera, bo będę chciał to zobaczyć. I jeśli to się przepali, to z całą pewnością film będzie miał świetną oglądalność, bo <laughs> jak zauważyłem i sami o tym doskonale wiecie, jak tak wszystko idzie jak z płatka, wiecie, wszystko działa, super, to i tak dalej, to co tutaj takiego nadzwyczajnego? Natomiast w momencie, kiedy pojawia się jakieś wyzwanie, to wtedy zaczyna się robić ciekawie. W związku z tym, jeśli okaże się, że faktycznie gdzieś tam te przekaźniki po prostu nam strzelą, tak? Wiadomo, że dopóki jak gdyby ta zabawa nie niesie ze sobą tutaj tego nadmiernego ryzyka, no to dopóty jest to zabawa. W związku z tym zrobimy to w taki sposób, żeby zrobić to maksymalnie bezpiecznie i zwrócić tutaj na to szczególną uwagę. Natomiast sam efekt tego jak gdyby puszczenia prądu z tych paneli, pewnie zrobię to w godzinach takich może nawet, gdzie specjalnie poczekam, aż nie będzie jakiegoś mocnego słońca czy coś, no zobaczymy, także będziemy tutaj to testowali. Wiecie co, ja jeszcze sobie wezmę to, może wyciągnę i pokażę Wam kolejny element układanki, o którym chcę wspomnieć, który jest jedną z integralnych części, ale to już do tego przejdziemy sobie tutaj pod domek i tam Wam wytłumaczę, co tutaj dalej będzie z tym robione. Ok, już jesteśmy z powrotem i teraz tak, już Wam pokazuję. Jeden z elementów to jest kwestia taka, że kurier, jak pamiętacie, paczka, uszkodzenie, te wszystkie tutaj jak gdyby ten manometr odnośnie ciśnienia, on tu nie pasował, w związku z tym zostałem wyposażony w drugą taką obudowę, czyli to jak już przyłożymy, to powinno nam wszystko grać. I wiecie co? Z takich kwestii, które już nasuwają mi się tutaj na myśl, to jest kwestia tak. Do tego typu rozwiązania, takiego off-gridowego, żeby naprawdę, wiecie, słuchajcie, przyłożyć się w kwestii stałego poboru i ograniczenia stałego poboru prądu zmiennego, czyli takiego normalnego z gniazdka, <clears throat> należałoby się skupić tutaj i pomyśleć odnośnie zrobienia czegoś z tą pompą. Z tego względu, że ona na najniższym biegu najprawdopodobniej pobiera w granicy pewnie może tam 30 czy tam iluś wat. Natomiast tu w naszym przypadku chodzi nam o to, żeby ta woda sobie cały czas chodziła, ale żeby ona sobie powolutku po prostu tam przechodziła i tak dalej, odbierała ciepło tutaj z tych grzałek, tak? Tutaj mamy 6 kW grzałki. To jest jak gdyby jeden wniosek, czyli piec nastawiony na off-grid, taki, który docelowo jak gdyby powinien być tym takim produktem finalnym, powinien mieć bardzo małe pobory z tego względu, że w tym momencie unikniemy potrzeby posiadania bardzo dużego banku energii. Jak sami doskonale zdajecie sobie sprawę z tego, to jest to jeden z Najdroższych tych, nie wiem czy najdroższy, no ale powiedzmy, że jeden z tych takich elementów, który bardzo często może kogoś blokować przed kwestią związaną na decyzję jak gdyby bycia off-grid wypiętym z sieci. To jest jeden element. No wiadomo, że jeżeli z 30 W zejdziemy do kilku wat, 4-5, no to w tym momencie w skali godziny, nocy, tygodnia te bilanse poboru spadną nam i to w sposób znaczący. To, że możemy podnieść, jak to nie będzie domagało, ok, ale w tym przypadku tutaj już nie możemy obniżyć na tej pompie. Natomiast w momencie, kiedy to będzie niższe, no to w tym momencie sprawa będzie załatwiona. To jest jeden element. Drugi. Wnioski, które już tutaj wspólnie gdzieś tam jak gdyby przy okazji ostatniej rozmowy i wizyty u nich na produkcji, jak gdyby i rozmawianiu o tym rozwiązaniu, to docelowo grzałki tutaj, te, które są, najlepiej by było jednak pomimo wszystko, żeby obieg tej wody nie odbierał tego ciepła tutaj stąd, tylko żeby te grzałki były bezpośrednio gdzieś umieszczone, powiedzmy, w buforze do magazynowania, tak? I to jest przykład tego, że jeśli mamy tutaj grzałki na flanszy, to możemy sobie zerknąć, że w buforach bardzo często występuje miejsce na to, żeby taką flanszę podłączyć. W tym miejscu, tak? I jeśli ten piec zarządzałby nam ciśnieniem, obiegiem, sterowaniem, temperaturami, super. Natomiast dobrze by było, gdyby te grzałki przykładowo w tego typu piecu były, powiedzmy, że wyciągnięte na zewnątrz, tak? Czyli one mogą tu zostać, natomiast dużo bardziej rozsądne, powiedzmy, może nawet nie wiem, czy skuteczne, myślę, że skuteczne też również by było, gdyby te grzałki były umieszczone bezpośrednio w buforze, tak? I tamten piec mógłby sterować tymi obiegami wszystkim, natomiast umieszczenie tych grzałek wewnątrz byłoby tutaj na pewno najprawdopodobniej, jak gdyby myślę, że dobrym torem, w którym byśmy poszli, tak? Ale to okej, spoko, to jest może być może jakiś kolejny krok w kwestii rozwoju tego naszego projektu. Teraz tak, przechodzimy dalej. Bufor, który tutaj macie, to jest bufor, który znacie z filmów, my go testujemy, on ma tutaj grzałkę 2000 W, testowaliśmy, także do tego ten zbiornik, ten sterownik CWU, on świetnie pracował. Zapraszam i zachęcam tutaj do filmów. Ja wiecie co, może tutaj nawet link gdzieś wrzucę, żebyście sobie zerknęli, może ktoś, kto jest pierwszy raz u nas na kanale, niech sobie to przejrzy, zobaczy, jak tam to było podłączone. <clears throat> I teraz tak, czyli to traktujemy teraz, to potraktujemy jako takie rezerwowe, alternatywne jak gdyby źródło. Wiadomo, że trzeba będzie zmniejszyć ilość paneli, jeśli będziemy chcieli z tego skorzystać, bo w panelach mamy 6 kW, natomiast kilowatopików, natomiast ten sterownik jest do 3 kW. W związku z tym tutaj trzeba będzie zrobić korektę. To jest jedna kwestia. Kolejna kwestia jest taka. Ten zbiornik będzie leżał na tej części z tego względu, że zrobimy takiego trochę transformersa, ale taki zbiornik mamy, dlatego go wykorzystamy i ten zbiornik będzie leżał na tej części pod domkiem.
Z tej strony zamontujemy wejście, tak? Niestety nie będzie to idealne, bo nie będzie to w tej dolnej części, a z tej strony zrobimy odebranie, tak? Czyli tutaj będziemy z tej części odbierali. Czyli jeśli ten zbiornik po prostu położymy, tak, to to są te miejsca, w których będzie woda najbardziej gorąca i będziemy mogli ją jak gdyby stąd wyciągać i wprowadzać w obieg, tak? A jednocześnie wprowadzanie wody zrobimy tutaj, czyli tak w połowie tego zbiornika, tak? Wiadomo, że tutaj albo pozamykamy te zawory, albo tu zmienimy, czy coś. Porobimy tutaj do tego przyłącza takie, żeby nam tutaj pasowało. I teraz tak. Jaki jest plan odnośnie montażu? Ponieważ tak, w tym miejscu tutaj mamy powiedzmy, że sterownię. Ja może Wam pokażę, to sobie też rzucicie okiem, bo to żebyście wiedzieli, o co chodzi, tak? No chodzi o to, że tutaj tak, tu mamy piec i ten piec w związku z tym, że jest pomysł taki, żeby to zostało, to on zostanie. Natomiast tutaj ten drugi piec umieścimy. Jest mi strasznie przykro z tego powodu, że to jest taka, wiecie, szafa na ubrania, te, które się wchodzi i tak dalej, i zminimalizujemy powierzchnię po prostu tego naszego, na szafy takiej po prostu, w której gdzieś tam te ubrania trzymamy. Ale czego się nie robi dla takiego szczytnego celu jak ogrzewanie bez rachunków. I teraz tak, lecimy dalej. Słuchajcie, tutaj jesteśmy w tej chwili, w tej, nazwijmy to takiej strefie poddomkowej. Tutaj macie te nasze grzejniki, tak jak widzicie, tak, tutaj mamy. Tych grzejników oczywiście jest więcej, bo cała ta instalacja została wciągnięta tutaj, tak. Tych grzejników jest 6, one są popodłączane. Także, tak jak widzicie, to jest cały gąszcz i labirynt tych grzejników, one są spięte, podłączone. Tak samo jak były tam. My testujemy, sprawdzamy ten odbiór wody działał po prostu, tak? Czyli to działało i funkcjonowało. Ok, to nie jest podłączone poprawnie i jak gdyby nawet tutaj uważam, że nie powinniście nawet tego testować i poprawiać jak gdyby albo naśladować tutaj nas w kwestii podłączenia. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to po prostu, żeby tylko tą wodę odebrać, wpuścić w te grzejniki, ponieważ tej przestrzeni pod domkiem jest bardzo mało, w związku z tym bardzo szybko ta przestrzeń będzie w stanie się nagrzać, o ile tylko i wyłącznie <clears throat> te panele będą nam produkowały energię, którą przetworzymy na to ciepło i to ciepło między innymi jako jeden z odbiorników to będą te grzejniki po prostu. A że mieliśmy tak dużo tych grzejników, po prostu wyciągnęliśmy je z magazynu i <clears throat> one tu wylądują. Teraz tak, w przypadku tego bufora, który ma magazynować tą ciepłą wodę, to na ten bufor jak gdyby przewidujemy tutaj należąco miejsce gdzieś tam tutaj, jak gdyby tak chciałbym zrobić. Dlaczego? Ponieważ jest to na tyle blisko, że możemy tutaj wprowadzić te przewody, a jednocześnie Będzie to stosunkowo niedaleko jak gdyby tutaj tej pompy i tego obiegu całego tutaj, tak? Także to było powodem tego, żeby akurat takie miejsca, a nie inne wybrać, czyli blisko. To jest jak gdyby jedna kwestia. Kolejna kwestia jest taka, że w momencie, kiedy będziemy chcieli użyć do tego wszystkiego tutaj zawór, tak? To w tym momencie ten zawór i czujnik jest potrzebne, żeby był stosunkowo blisko pieca, tak? Czyli najlepiej, gdyby był na odległość tego przewodu, ponieważ zalecenia są takie i dlatego te przewody są takiej długości, a nie innej, one bodajże chyba z tego co pamiętam mają około 4 metrów i zaleca się, żeby one też nie były dłuższe niż chyba tam, nie wiem, 5, 6 może, czy nie wiem, gdzieś tam pamiętam, że czytałem, że to chyba do 8, no do iluś metrów nie mogą być dłuższe. <clears throat> I teraz tak. W przypadku tego rezerwowego od ciepłej wody użytkowej sterownika, to ten sterownik jest i był wpięty u nas bodajże tutaj, nie, tutaj był zegar, nie, on był chyba gdzieś tutaj wpięty, tutaj, tak, tu był czujnik, czyli jeżeli rezerwowo będziemy go chcieli uruchomić, no to ten zbiornik potrzebuje, żeby był stosunkowo blisko, bo ten sterownik od CWU będzie tutaj gdzieś, tak? To jest jedno, to jest, mówimy o rezerwowej opcji. Natomiast ta opcja podstawowa, czyli korzystanie z tego pieca, który będzie działał, on będzie działał, na pewno będzie działał, to ten piec, z racji tego, że będzie grzał ciepłą wodę użytkową, to obok tutaj, obok zaraz, tak, umieścimy zbiornik, tak, tutaj będzie ten, który Wam przed chwilą pokazywałem, a tutaj umieścimy ten na ciepłą wodę użytkową, tak żeby bezpośrednio ta woda była jak najbliżej tego poboru, tak, czyli jak odkręcamy ciepłą wodę w domu, w domku, gdziekolwiek, żeby ta droga obiegu była, żeby to było jak najbliżej. To jest jedna kwestia. A druga kwestia jest taka, że ten przewód po prostu powinien być stosunkowo jak najbliżej. No i żebyśmy dali radę go tam po prostu zrzucić w dół i włożyć w ten zbiornik ciepłej wody użytkowej, to z tego powodu jest to potrzebne, żeby to było bardzo blisko. I myślę, tak mi się wydaje, że to by było na tyle. Opcja ciepłej wody użytkowej, jest możliwość, żeby zastosować dodatkową rurę. Tutaj w tym przypadku, no nie oszukujmy się, nie ma jak gdyby tutaj takiej potrzeby, żeby coś takiego robić. Nie ma potrzeby, to wymagałoby w ogóle totalnie jak gdyby nie, no nie chcę mówić, że bez sensu, tak? <laughs> Natomiast jeśli się buduje nową instalację do celów takich, wiecie, od podstaw i jest duży obiekt, to wtedy się robi dodatkową rurę cyrkulacyjną, gdzie ciepła woda jest w każdym kranie i jest od razu, tak? To co się stosuje szczególnie w przypadku dużych obiektów, a już nie mówię w ogóle tam o jakichś hotelach czy gdziekolwiek, tak? No bo to jest wręcz obowiązkowe, no bo inaczej ktoś, kto odkręci sobie ten kran, no to za tą ciepłą wodą czekałby i czekał, zanim ona dojdzie. Natomiast u nas Jest to na tyle stosunkowo blisko, że tego typu jak gdyby rozwiązanie albo koncentrowanie się wokół tego totalnie w ogóle jak gdyby nie ma takiej potrzeby. Tak? Dla nas chodzi o to, żeby to wszystko działało i żeby można było to sprawdzić, potestować. Słuchajcie, w takim razie co? Ja tam będę się zabierał za montowanie tutaj zaworów i ustalanie, zastanawianie się, jak to tutaj wszystko <laughs> podpiąć, żeby to wciągnąć i w ogóle. A jednocześnie pewnie na kolejnych odcinkach będzie okazja, żebyście też zobaczyli, co tutaj dalej robimy, działamy. Trzymajcie się, do miłego i widzimy się na kolejnych odsłonach. Cześć!